Cześć, siemano, z tej strony Adrian i ze mną jest Pepciu.
Siemanko.
Dzisiaj, tak jak mówiliśmy, wracamy wróciliśmy już z jaskiń i zajmiemy się trochę rozbudową naszej bazy. Pokażę wam w ogóle, o co chodzi, bo jest już więcej wież niż ostatnio. Jak widzicie, mamy 220 kłód jeszcze do zebrania, było 500 coś. Zrobiliśmy tak jakby tą ścianę, nie wiem jak to nazwać, no ten mur. Tutaj mamy... A, złapał się jednak, jest ten, pułapka. Mamy tą ścianę tutaj zrobioną od tego tylnego wejścia. Dzisiaj jeszcze... Wow. Dzisiaj będziemy jeszcze troszkę to budowali i zaczęliśmy jeszcze robić drogi. Jak widzicie, już jedna droga jest zrobiona. Mamy jeszcze postawiony chyba plan drugiej. Coś tu jest? Nikogo nie ma. Mamy postawiony jeszcze plan drugiej chyba. Tak, tutaj jest jeszcze jedna. No dawaj. Już nie mogę. I chcemy go jeszcze rozbudowywać. Tak? Jak on ma iść? Stąd do ogniska.
Nie wiem, nie słyszałem, o czym mówisz, szczerze mówiąc. Skupiłem się na króliku tak bardzo, że aż...
Droga. Stąd ma iść do ogniska, tak? I później jak będzie szła z tej tylnej bramy, z tej bocznej. Jak ona się nazywa ostatecznie? To jest boczna?
Nie wiem, ty jak nazwałeś, ja nie pamiętam nazwy.
<laughs> To ona się nazywa chyba boczna.
Byłaby środkowa, lewa, prawa, a ty wymyśliłeś główna, tylnia i boczna.
To która to jest
No środkowa jest jedna tylko.
To która to jest lewa?
No jakbyś patrzał na mnie. Patrzysz na środkową, o tak.
Tak. I lewa to furtka.
No to lewa, to lewa. Nie no, furtka to lewa furtka.
I to jest prawa.
A tam też jest tylko furtka.
No ale prawa.
No, i prawa furtka.
Mhm. Środkowa, prawa, lewa. No może być. To ja teraz porobię trochę drogi. I potrzeba... Właśnie, tak chciałem kamienie zrobić. Dzik. Mamy jeszcze jednego dzika? Wisi tam?
Wydaje mi się, że nie.
O, pada deszczyk.
Ty zrobiłeś ten? Na kamienie?
Stojak?
No.
Tak. No, są dwa.
Nie stojak. No torbę.
Ale co? Nie, ja nie.
No to powinien to być, mi się zdaje, jeszcze jeden dzik.
Czekaj, muszę to... One będą odtąd. I tutaj.
Ja mówię, co mi tak ciemno, a ja nie zmieniłem przecież ten.
Nie, nie podoba mi się. Trzeba to przesunąć. A ty w sumie co robisz?
Poluję.
A, na żarcie.
Weź, uzbieraj tych. Co ja mam tam dużo na ścianie?
Królików.
Króliki?
Już 10 odłożyłem przed chwilą.
O, no i super. Nie podobają mi się te drogi. One muszą być tak równe. Ja wam zaraz powiem dlaczego, bo ja bardzo lubię, jak ta droga jest <laughs> równo po prostu. Czekaj, nie, stanę z tej strony. Gdzie ona się kończy? Tutaj. Tu jest kolejna. Cyk. Jak ona będzie zawracać? Mi się zdaje, że to nie będzie tak do końca, jak ja chcę. Widziałeś może coś o jakimś placu? Czy można stworzyć jakiś plac?
Nie, nie oglądałem.
Tak. A wiesz, o co chodzi?
Tak.
Żeby takie tutaj było wydeptane wokół.
Nie widziałem. Wydaje mi się, że... Nawet nie wiem, gdzie by to mogło być.
Potrzebuję jeszcze kamienia w ogóle położyć. No i co? I tu będzie musiała być dziura.
Szkoda, że nie możesz zrobić jednej tak jakby strony ścieżki i drugiej strony ścieżki.
No.
Osobno.
No. Naprawdę, ja wolę jak jest. To zróbmy teraz tak. Ej, może to to będzie. I do ognicha. No nie, no tu musi być ta dziura, bo ten zakręt jest jakiś taki. By musiał tutaj być bardziej w tą i to dłużej. Dobra, niech będzie z taką dziurą. Może być? Akceptujesz?
A!
Czyli nie?
O, nie wierzę, trafiłem go!
Co trafiłeś?
<laughs> Królika już zaczął biec i w dupę dostał.
Ja, za daleko.
Celowałem w głowę. Zaczął biec i dostał w dupę.
<laughs>
I pokaż tę dziurę.
Już.
Ta, no musi być, widziałem.
Ja, teraz to mi brzydko wyszło. Weź, ja już to chyba siódmy raz próbuję tą jedną rzecz. Tu... Najgorsze jest to, że jak to postawisz, to i tak to się inaczej zaczyna ustawiać.
Najgorsze jest to,
No dobra, taką dziurę, niech będzie.
że można mieć przy sobie tylko 3 króliki.
Tak, to też jest średnie. Choć bardzo rzadko mi się zdarza mieć więcej niż 3 króliki.
I gdzie jeszcze ścieżkę? Czekaj, do tego tylnego, do tej prawej, tak? Ale ona będzie szła jakoś tak tutaj. Dobra, dawaj tą ścieżkę. I to będzie stąd, tak? Cyk. Dobra, stąd. A chyba pójdzie w tą. Tak? Może być w tutaj.
To, że jedna sarna zapełnia plecak, też jest słabe.
Co?
To, że jedna sarna zapełnia plecak, też jest słabe.
Aha, że mięsem.
I co, ja mam teraz tą drugą oszczędzić, czy co ty tam?
A można... O, właśnie się kręcą przy pułapkach. A można wziąć... Brakuje mi słowa. Na wózek? Mięso?
Ty. Te strzały, które są z obozu, te karbonowe, mają większy damage, mi się zdaje.
Tak. No na bank.
Dwie strzały i sarna padła.
A to ona nie pada normalnie od dwóch strzał?
Mi się wydawało, że od trzech właśnie.
Albo. Czekaj, kamienna. Zobaczymy tutaj. Szkoda, że nie można zdoniwelować terenu w ogóle jakoś. I jak to będzie wyglądało? Teraz buduję... Nie no, chyba spoko mi się zdaje. Ale patrz ile kamieni, już jest 200 kamieni do zbierania.
Coś ty tam nabudował.
Póki co tylko do bram. Nie robiłem żadnych takich ścieżek między tymi. Między murami ani nic. Po prostu od bramy do bramy. Ile tu jeszcze trzeba? To jest dopiero 8 na 26. Ale dobrze, że tu w ogóle te kamienie rosną wszędzie. Czy rosną? Leżą. No i błoto. Jeszcze 6. Ale 1, 2, 3, 4, 5.
Jeszcze jeden kamień potrzebuję. Ty nie no, naprawdę, te kamienie to akurat się zbiera bardzo szybko.
Dawno nie byłem zapolować na krokodyla.
Tak.
No na pewno już tam jest.
I co, idziesz teraz?
Teraz trochę noc już idzie, a tam że oni biegają. Nie wrócę sobie, wyprawię cały.
Dobra, to ja rozpalę tu ognicho.
Ale bym się wpieprzył w tą pułapkę znowu. Ale to jest w takim miejscu dość...
Która?
Ta. Tak szedłem bokiem i tak już doszedłem dotąd.
No bo kanibale chodzą tam i dlatego ona tak jest, czekaj. No w ogóle nie pokazywałem tej pułapki. Już idę pokazać.
Kiedyś pokażę, jak to chodziło.
Patrzcie, wybudowałem tu taką jeszcze pułapkę jedną. <gasps> Właśnie, a propos pułapek.
Co?
Wybudowałem tą właśnie, ona się chyba nazywa gdzieś, są twoje urodziny, coś takiego. Chciałem tą pułapkę zrobić z liści. Pamiętasz, gdzie oni się zawsze zbierają? Tutaj. Nie mów, że ja muszę to E naciskać, nie mogę przytrzymać. Dobra, pierwsza jest. Gdzie oni jeszcze stają? Jestem przy lewej tej furtce. Gdzie oni jeszcze stają? Tu jest jedna, gdzie oni często stają. Tu też jakoś, nie?
Czy teraz dużo mózgu?
Co?
Dobrze, no.
Nie słyszę cię.
Już wróciłem do żywych.
Co ty robiłeś?
Układałem mięso. <laughs> Mi się mózg zwiesił.
Okej. Dobra, spadam do bazy. I tak, patrz tu na górę. Na ten. Ty widziałeś w ogóle, co ja robiłem teraz?
No pułapkę kładłeś. Te, co będą do nich wpadać i się zabijać.
Nie.
Będą tam siedzieć w środku?
Nie. To się podpala.
Tak.
Tak. No oczywiście tak. Zapomniałem.
<laughs>
Piotrek rozpieprzył jedną wieżę.
Taka śmieszna sytuacja.
No bardzo śmieszna.
<laughs> Ale strzały są.
Rozpieprzył wieżę. A co za tym idzie jeden most, więc jesteśmy bez tutaj kawałka. Akurat to jest kawałek, gdzie najczęściej oni przychodzą.
Ale 15 kłód, co to jest?
No to weź się uzbieraj i chodź.
O, tam są liście.
No wow, co ty?
Jak strzelę w tą strzałą zapaloną, to wybuchnie?
Ciekawe skąd... Nie, to się podpali.
Ale nie spali to naszego tego? Tak blisko to położyłeś? Palisady?
No ile razy oni już we mnie rzucili tym mołotowem?
Nie, nie ten. Nic się nie stanie.
Nie masz patyków?
20.
To dobrze.
A co chcesz?
Będę budował ten szczały następny.
Ja tutaj teraz, o, póki jest noc, to ja porobię w ogóle te drogi, bo to ładniej o wiele widać.
Patrz, to położyłem.
Co?
Patrz, to położyłem.
Wytyfy. Jak będzie działać? Aby były beka, jakby się wysypywało z tego. Dobra, 2, 3, 4.
5 paliczków potrzeba.
Widzę.
Pomocy ratunku. Dam ci za to kamienie. Wszystkie, które mam.
Czy ja tu myślę, czy jeszcze potrzebujemy w ogóle jakieś ten... Jakąś drogę. Czy tu zrobić? O, zrobię jeszcze taką jedną. Żeby było ładnie.
Ja! Upolowałem królika z murów.
Wow! Dobra, teraz pójdziemy w tą stronę.
Jest tam snajperem. Gdzie on był teraz?
I tutaj jest taki plan, żeby się rozdzielić, że jedno pójdzie tu. Dobra. Teraz proszę, żeby to pasowało. Proszę, żeby to pasowało. Mam nadzieję, że jako tako będzie. No nie najgorzej, nie najgorzej. Ale naprawdę tych jest mnóstwo. A, dobra, coś jeszcze chcieliśmy pobudować?
No tamte 5 kamieni, patyków w sensie.
Ale coś jeszcze, jakieś projekty mieliśmy do ogarnięcia? A! Czy chciałbyś powiększyć swoje pole?
Słyszę mutanta.
Jak mutanta. Gdzie?
Nie wiem, usłyszałem jak piszcze.
Piszczy? Ale to małe?
Nie no, tak, Virginia.
Może jest na plaży na dole.
Czekam do domu.
Tam jest ptaszek. Zobaczę, może chodzi po plaży. Chodzi? Nie, nie chodzi. Tutaj czysto.
Tam chodzi jakiś kanibal.
A, przepraszam, Adrian.
Co?
Kliknąłem C zamiast E.
No nie mów!
Mhm.
No nie mów! I to jeszcze tutaj! Weź!
Ty, bo mi się tylko C wyświetliło, a nie E. I ja mówię, no to klikam. <laughs> I jak
To trzeba przytrzymać, żeby działało.
właśnie taki chwilowy down, już miałem ci mówić, daję chwilowy down. O, jak przytrzymam, to wsadzę wszystkie.
Weź.
<laughs>
No nie miałeś którego, tylko ten akurat. No to w sumie... W sumie nie wiem, to ja może to przekształcę trochę? Ale jak to dołączyć? Będzie tak? No i co? Czekaj, jak to przesunę taki kamień. Dobra, a wezmę teraz to usunę i może teraz to będzie w ogóle wyglądało. Spróbuję czegoś. Dobra, tu mamy. Ej, w sumie teraz chyba lepiej to wygląda.
Nie musi tym kogoś.
Nie będę. A jeszcze jedno, co będziemy chcieli wybudować. Patrzcie. To już mamy. Będzie tutaj, jak to się nazywa? Brakuje mi słowa. Platforma na tym drzewie. I z tej platformy będziemy mieli połączenia do... Stąd będzie połączenie tam, tam, na tamtą i na tą jedną, na tą albo tamtą? Na którąś z tych. Nie wiem. Na którąś z tych. Jeszcze nie wiem na którą. O ile się da. Na pewno na dwie będzie połączenie. Na którejś z tych trzech to będą dwie. O, pióro. Plus dodatkowo to, co ostatnio mówiłem, co Piotrek wpadł na pomysł, to jednak nie wpadł na pomysł. To po prostu był tak rzucony luźno. I stwierdził, że to jest dobry pomysł.
E.
Czy nie?
Tak, pióra się nie zrespiły.
Tak. Co się nie zrespiło?
Pióra.
To przypał. A jak się zrespił... A, nieważne. O czym ja mówiłem?
O tym pomyślę. O, i będzie właśnie taki pomysł, żeby gdzieś tutaj zrobić wieżę do góry i właśnie połączyć ją z tymi wszystkimi mostami, albo nawet kilka wież, po prostu, żeby zrobić taką sieć napowietrzną. I z tej sieci właśnie będzie o wiele szybciej, żeby się przemieszczać. Jak ja głodny jestem w ogóle.
No właśnie to.
Zjadam to, co było.
Ach, to właśnie to sobie postawiłem. Mówię, coś miałem zjeść.
<laughs> I właśnie będziemy właśnie mieli taki kompleks, nie, jak ja to nazwałem? Sieć napowietrzną wszystkich dróg. I będzie o wiele szybciej biegać z jednej do drugiej, nie będzie trzeba w ogóle wokół grzać tutaj po całej bazie. Weź, nie mogę ptaka zabić. Jest. Dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze muszę zjeść tego ptaka. I w sumie to... Nie wiem co. Dawaj jedzonko. Ej, możemy iść spać, czy nie? Jak myślisz? Księżyc zachodzi?
Nie wiem, ja to tu buduję.
Nie, nie idziemy, bo księżyc dopiero zachodzi.
To dobrze jak zachodzi. Jak zachodzi. To akurat by się wstali w dzień.
No nie, wstaniemy w południe.
Nie.
Tak, po południu wstaniemy.
O, krótko śpi jakoś.
Dobra, to pozbieramy jeszcze kamienie. A, jeszcze jedna rzecz, którą chciałem zrobić.
Znalazłem patyk.
Co znalazłeś?
Patyk.
Patyk. Jeszcze jedna rzecz, jaką chciałem zrobić. A nie, tam nie można. To są te fortyfikacje obronne. Gdzie to było? Ogrodzenie z palisadą. Tak chciałem. Z tej strony. Mogę tu przejść? O.
Można tam przejść?
Ja mogę.
To jak ty możesz, to czemu oni by mieli...
Bo oni nie umieją spokojnie chodzić, tak mi się zdaje. Czekaj, bo tu trzeba naprawdę spokojnie. Można spaść łatwo. Dobra, już tam jest. Jestem ciekawy, czy w ogóle to ogrodzenie z tą palisadą coś robi. Czy zadaje mi obrażenia. I zauważyliśmy jeszcze przed odcinkiem, że wleźli do nas w ogóle. Jeden się pojawił pod domem. Trzeba coś ogarnąć. A drugi na legalu sobie wlazł po prostu po tych skałach i przelazł tędy. Więc trzeba też... Widziałeś?
Tak, ja wcześniej też to widziałem.
Tutaj. No i będzie trzeba chyba jeszcze tutaj dostawić tego jeża obronnego, tak? To się tak nazywa jeż obronny.
Nie.
O, dobrze, bardzo dobrze, że tak te drogi już są, bo widać, gdzie jest ciemno i gdzie można postawić latarnię.
Następny królik upolowany z murów.
Brawo! A, skończyły mi się patyki. A tam było ich mnóstwo, nie? Zebrały się?
Ja tylko jeden podniosłem niestety.
Ale nie, mi chodzi o patyki tutaj.
No jeden mówię, niestety podniosłem.
Bo tutaj mamy jeszcze troszkę taką polankę. Ale to ja bym zostawił taką dzicz lekką, żeby tego nie ingerować. Nie? Tu mamy patyki.
Mhm.
I w sumie tylko patyki tu mamy. I sok z drzewa tu zbierasz czasami?
Nie, ja mam tyle soku z drzewa, że to jest
Aha, to ja zbieram.
785.
Masz 780 soku z drzewa?
Tak.
A 260.
No to się zastanawiałem, po co ci ten garnek.
<laughs> A, w sumie to ja teraz nie mam garnka przy sobie.
Ale tyle żółwi mamy, że to nie trzeba.
Żółwi?
No, skorup tych.
Aha.
Do jedzenia.
Obróć jeszcze to. Ej, coś rozpaliłeś?
No tak właśnie, bo te latarnie dają takie ładne światło, a te dają takie...
Aha, no dobra, to tu nie będę stawiał, ale tutaj na tych, powiedzmy, rozchodzących się drogach, no to postawię. Ale to trzeba podpalać.
Nie.
I w ogóle. Tak samo jak tu jest jeszcze jedna.
O. Świta, bo jest ciemniej niż w nocy. To ironia.
Co?
No zawsze jak świta, to jest ciemniej niż w nocy, nic nie widzę.
Dobra, to jeszcze zrobimy taki... A właśnie, patrzcie na to. Zrobię sobie tutaj taką ścianę, powiedzmy, jak dywan sobie na nią położę. I to będzie właśnie dywan zrobiony z króliczych skór, więc trochę królików nam się przyda. A jeżeli tą ścianę już zrobimy, to tutaj później dopiero wtedy będę ustawiał cały stół i krzesła. Chcę, żeby tutaj tak ładnie wyglądało. Więc w sumie teraz to chyba pozbieramy trochę kamieni i drewna podbudujemy trochę, nie? No to my się widzimy za chwilę i teraz zobaczycie chwilkę, jak zbieramy drewno.
Ja pierdolę! Weź! Jak mi gorąco! Oh!
Ja się przestraszył, nie ruszaj się.
Aż podskoczyłem!
Późno. Ja.
No to już patrzcie, troszkę się zmieniła nasza koncepcja, ponieważ stwierdziliśmy, że zanim zrobimy, czekajcie, wezmę dzidę, zanim zrobimy to, ten most, no to przydałoby się, żeby ten nasz dom, który już był spisany na straty <laughs> początkowo przeze mnie, żeby go jakoś obronić, więc pociągniemy tutaj jeszcze większą, tak jakby teren trochę zahaczymy, palisadę, żeby nie mogli go dosięgnąć. I już tutaj zaczęliśmy robić i w tym miejscu nie będzie na razie żadnego jeża, nic, po prostu mamy tu taką roboczą bramkę. Może później coś z tym zrobimy, ale właśnie chodzi o to, że powiększamy teren. Może kiedyś tu wieża stanie, Piotruś rzucił pomysł, może stanie, nie wiem, zobaczymy. I na razie tak to wygląda. Kłód mieliśmy mieć, ja nie pamiętam ile mieliśmy na początku kłód. 200, pamiętasz ile?
Nie wiem, ale mamy chyba więcej, albo tyle samo.
Nie wiem, ale mamy tyle <laughs> samo albo więcej, a już siedzimy tu chyba, nie wiem ile, godzinę?
No właśnie.
No z godzinę jakoś zbieramy drewno. I zaraz wam pokażę, ile już tutaj wyszło od środka, tylko wjadę tymi saniami. To w sumie niech one już tutaj zostaną. Później się tam przejdzie na drugą stronę i będzie z tyrolką. To tak, to mamy tą wieżę i ten most do tej wieży. Tak samo mamy już zrobioną wieżę na naszym budynku. Zaczynamy tą, nie wiem czy, nie będziemy ich <laughs> nazywać. Zaczynamy tą największą wieżę, najwyższą. Ona potrzebuje tam 30 kłód. A tej jeszcze nie ruszyliśmy w ogóle. Ona by... Coś słyszę.
Wariaty przyszły.
Gdzie oni są?
Tu gdzie ja?
Ja, fajnie. Tak. I tyle. Z tej strony nic nie zrobiliśmy. A, odbudowaliśmy tą wieżę jedną i tutaj jest mostek z powrotem.
Fajnie wyszło.
Już... Ej, ja coś dość dobrze ich słyszę.
No bo oni są pod samym drzwiami.
Aha. Drogi już są postawione. Tutaj się droga poprawiła. W sumie to nawet bardzo ładnie wygląda. Podobają mi się te drogi. Tylko te krzaczki odrastają i ja nie mam pojęcia, dlaczego one odrastają przy drodze. Nie wiem, niech tak będzie. Te drogi póki co... Czekajcie, mam jeszcze jakieś kłody? Nie, to znaczy tylko kłody. Kamień nie ma, czyli drogi są wszystkie. Może później jeszcze coś zaprojektujemy. To też jest zrobione? Ja, to też jest zrobione. Tego to ja nie widziałem. Ja już chyba tutaj szedłem parę razy. Więc to chyba tyle z takiego budowania. Nie wiem, co będzie następnym razem. Może dobudujemy coś, może gdzieś pójdziemy. A, Piotrek znalazł jaskinię i to całkiem tutaj gdzieś w pobliżu. Gdzie ona była?
Koło kontenerów.
Koło kontenerów. No, w tamtą stronę gdzieś była jaskinia. To może ją odwiedzimy. Musimy znaleźć jakiś akwalung i w ogóle raki, bo musimy jeszcze się dostać do dwóch takich tajemnych miejsc w jaskiniach, w których byliśmy na razie. Ja chcę zabić ptaka i już... Nieważne, nie umiem. No to więc się chyba już kończymy. My się z wami żegnamy. Dzięki, że oglądaliście. Jak wam się podoba, piszcie komentarze, dajcie łapki, dajcie subskrypcję i widzimy się w następnym odcinku. Na razie, cześć! Weź, ja się łapię w ogóle schizę. Myślę, że to jakiś typek tutaj jest, jak na to patrzę. Ja to wezmę, jak będę się wybierał do tego.
Gdzie?
Do jaskini.